Dałbyś mi jakiegoś skina? Może być ten Negev?
Dawała to twoja matula, biedaku.
Proszę, na pewno znasz jakiś sposób.
Chłopie, jest jeden prosty sposób, nie dla takich frajerów jak ty. Ja na chillku sobie wpisuję kodzik XTONY i jestem zadowolony. Ty lepiej też wpisz, to zobaczysz, co to jest kurwa Eldorado.
Siema widzowie, witam serdecznie w kolejnym filmie. Przypominam, topka widzów dzisiaj na live'ie wieczorem losujemy tego skinka, czyli kosmiczna puska, ostatnia szansa, jeżeli film wleci jeszcze dzisiaj, na tego skinka i będziemy zmieniać na jakiegoś innego, także topka widzów cały czas aktywna, byku. Dodatkowo zapraszam was na konkurs na 7 skinów. Można zgarnąć sobie 7 mega skinów, każda złotówka wpłacona z kodem XTONY na Hellcase to jest jeden ticket. I do wygrania są takie rzeczy, jeszcze chwilę czasu zostało, ale zachęcam, kurczę, żebyście wzięli udział w moim konkursie. Pozdro 600 byki, lecimy z filmem. Dobra, zaczynamy sobie na grubo, wjeżdżamy. Nie mamy siana, więc przydałoby się coś sprzedać kurna bociana. Mam 416 dolków, więc dzisiaj trochę tak wolniej musimy to sobie zrobić. Zaczniemy od jakichś case battle'ków, zobaczymy, co tutaj gracze tworzą fajnego. Tutaj powychodzili wszyscy z bitew. Why you do that, my friend? Why you fucking do that, my friend? Dobra, ktoś tu zrobił bitwę za 67 dolarów. My do niej dołączymy. Dodamy sobie boty. Czemu nie? Lecimy. Jak bitewkę stworzył, to zobaczymy, czy dobro stworzył biteweczkę elegancką. Zobaczmy, byczku. Oj, chyba dobrze. Chyba dobrze zaczęliśmy bardzo w skrzyneczce. Teraz zobaczymy, jak te naklejeczki będą lecieć. Oj, tutaj grube naklejki, grube naklejki. Ty, za 13 dolków. Dzisiaj Tony ma szczęście. Rozpierdziela. Big też jest chyba coś warty, no. No, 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 panowie. Robi wrażonko. 4 dolce kolejne na rejon. Gitara. Nie wiem, co to jest za skrzynka, ale ona chyba tutaj nie przyfarci nikomu. Mam najlepszy wynik na razie. Chyba zgarniamy tą bitewkę, byku. Jakieś banany lecą. Chłopie, za 23 jeszcze dolce. Pięknie, 159 dolarków już na sam początek. Z bitwy od jakiegoś typeczka. Widzisz, stworzyłeś bitwę i nie chciałeś w niej zagrać i straciłeś teraz, stary. Straciłeś fest w oczach widzów. Dobra, lecimy. W oczach widzów mogę stracić też ja, jeżeli nie wygram tej bitwy, kurnabela. Więc spróbujmy ją wygrać. Za 28 dolarków. Dzisiaj dzień bitew. Piątek, piąteczek, piątunio. Zajebista nakleja. 10 dolców tego. Mega ładna jest. I teraz co tym razem? Za 5 dolarków, tego. 16 dolców. Rozwalamy boty dzisiaj, boże. 14 dolców, taka o X-Ray.
Coś się dzieje normalnie niesamowitego. Cały czas rozwalam tutaj zadymiarzy. Pyk. Fajnie. Właśnie o to chodzi. Właśnie o to chodzi, żeby profity były robione, Kirna. Nie wiem, co to będzie, co to będzie. Oj, tu może być różnie. Ale udało się nam. Udało nam się i wygraliśmy kolejną bitwę. Mamy znowu 70 dolków na rejon. Zajebiście zaczynamy. Więc fajnie. No to co, widzu? Użyj sobie Kirna kodu XTONY na stronie. Dostaniesz 10% doładowania bonusu więcej i 70 centów za darmo na start. Także pozdro 600. I widzu, co jeszcze ci chciałem powiedzieć? O, tu jest jakiś zadymiarz, ja do niego dołączam, Boże. Chciałem ci powiedzieć, żebyś sobie skorzystał z konkursiku eleganckiego, kurczę, ode mnie. 7 skinów czeka, no kurczę, niech ktoś się zgarnie. Znowu Infi wszystko zgarnie? Ja pierdolę. Infi będzie najbogatszym człowiekiem na świecie niedługo, będzie zgarniał wszystkie konkursy u mnie. Pozdro Infi ogólnie. No tutaj średnio te skrzynki. Co to jest w ogóle za jakiś Coco Jumper? Co on tu dodał do tych skrzyneczek? W ogóle jaka długa bitwa. Z pół odcinka będzie ta bitwa. Ale jaja, gościu. Jaja jak cholera, ry. Jajka jak cholerka. Choleron, choleron. Wow, Negewek za 2 dolce. No i ktoś mówił, że Negev nie może być nic warty. Ja w ogóle kupuję zaraz skina do Negewa jakiegoś kozackiego. Będę Negewem grał. Będę napierdzielał Negewem. Na streamku dzisiaj się pogra coś, kurde. No można by było, kurna bela. Można by było. Kurczę bela. Aj, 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 aj. Oj, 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 kurwa, ja pierdolę. Ziom. Dobra, zobaczymy dalej, co tutaj mamy. No ja pierdolę, co to jest Orange Peel w ogóle, gościu? Co ty mi dajesz, chamie? Wyjebał takie skrzynki jakieś, kurwa, gówno. Nie wiem, co to ta skrzynka jest chyba mega tania, jak widać po skinach. Albo mega jakaś ryzykowna, ale w sumie tutaj Negev trafiony, złoty, taki fajny, ładny. Muszę kupić najdroższego Negewa w grze, kurde, to jest mój cel. To jest mój cel. Cel finansowy. Muszę Negewa mieć najdroższego. I chuj. Będę nim grał cały czas. Negev będzie, kurde, konkret. Nauczę się tak Negevem grać, że będę pro playerem Negevem, gościu. Dobra, dolary 70 lecą. Tutaj dużo skrzynek, a 60 dolków tylko. 30 skrzynek i 60 dolarów, więc te skrzynki nie będą jakieś superanckie. Na razie wygrywamy, ale to się szybko może zmienić wszystko.
Zobaczymy, jak to będzie. Korteksik, korteksik, fajnie, fajnie. Dobra. Kurczę, jak to będzie trzecia bitwa wygrana pod rząd, no to dzisiaj mega farcik. To dzisiaj mega farcik, można jak najbardziej, widzów. Ja pierdziula. Ale szefy. W ogóle chyba mi konto odblokowali już na Steamie dzisiaj. Można jakieś skinki wysłać dla widzów. Eleganckie. Kurczę, muszę znaleźć skrzynkę, gdzie można Negewa jakiegoś fajnego wygrać. No tego Negewa, kurczę, no fajne, fajne, ale to musi być Factory New, kurwa, to nie może być takie coś. 3,60. Zaraz sobie sprawdzimy w sumie, jaki Negev jest najdroższy może, co? Albo ja sobie sprawdzę, dobra, 72 dolki to tutaj nie zarobiliśmy dużo, ale przynajmniej wygrana. Trzecia bitwa wygrana, stary. Czy dzisiaj będziemy lecieć te bitwy? Chyba tak. Bo dzisiaj, kurczę, naprawdę te bitewki oddają fest. To jeszcze jedną bitwę sobie stwórzmy, albo dołączmy po prostu, bo mamy farta w dołączaniu do bitew. Dzisiaj to może to wykorzystajmy, Boziu. Tutaj mam za 26 dolców bitewkę, ale zrobił na 3 osoby, ja nie wiem, czy on to wystartuje. Tu jest na jedną skrzynkę, wjeżdżam tu na jedną skrzynkę. One case bitwa z jakimś Kajo, gościu. One case bitwa. Zobaczymy, kto zgarnia. Oj, ciężko będzie. Ha, ale Tony zgarnia, kurna. Tony zgarnia czwartą bitwę pod rząd. Tony zgarnia czwartą bitwę pod rząd. Byku, no to lecimy, kurde, dzisiaj taki farcik. Pewnie z kodem XTONY, dlatego, Boże. Players, ja chcę waluę, gościu. Tutaj mamy takie bitewki. No ziomek tutaj, no całkiem ciekawa bitwa. Ja bym do niej dołączył, powiem wam szczerze. Ja bym do niej dołączył, ale dodaj bota, chamie. Dawid Chaplin, dawaj kurwa bota i lecimy. Nie będziemy czekać. Dawid Chaplin ma chyba wyjebane mongo. I czeka ofensywnie. To ja wam pokażę może w międzyczasie mojego Discorda. Zobaczcie, jak tu jest fajnie na moim Discordzie, naprawdę. Możecie wbijać, widzowie. Mamy widzów 541, trochę spadło. Kurde, chyba było więcej, chociaż nie wiem, chociaż nie pamiętam. No dużo ich nie ma, ale jest ogólnie fajne, są kanały eleganckie, rangi są. Czekaj, gdzie tu były rangi? Rangi są, zobacz jakie kozackie tutaj elegancko sobie możesz wybrać dużo rang. Jakichś dziwnych, różnych. Tutaj masz na przykład o giveawaya Hellcase'a, kto wygrał, zobacz. Był giveaway na Hellcase za 200 dolców, ludzie tutaj powygrywali, fajnie zadowoleni ludzie. Nawet reakcje wleciały easy peasy, lemon squeezy. A teraz masz taki konkurs stary i tak wyglądają tikety, ja ci pokażę. Zobacz, jak tikety wyglądają, pysznusio. No na razie Infi tutaj prowadzi, najwięcej ma wpłat, byczek. Dobra. Ty, mamy tu bitwę.
Ja nie wiedział. Ja nie chciał, ja nie wiedział. Dobra. Już patrzymy tą bitewkę. To jakiś Venom wjechał. Dawid Chaplin. To jest poważny osobnik, ale zobaczcie, jak my dzisiaj ciśniemy. Od razu wjeżdżamy na grubo. Wjeżdżamy na grubasa od razu. Cały czas rozwalamy tutaj wszystkich. Kurczę, to jest dobra passa dzisiaj. Czy to jest dobra passa dzisiaj? Chyba tak. Chyba tak. Mamy strasznie dużą przewagę. I aby tak było dalej. No piątek piątunio oddaje. Kiur. Piątek piątunio tutaj oddaje. Juhu, kurwa. Napierdalamy. Dolar 66. Co to jest? Co to jest, byku? Ja wiedziałem, że Mighty Storm, kurwa, ja pierdolę. Jaki zajebisty, kurwa, ten. Lubię takie skiny nietypowe, drogie. I love it, bitch. Dobra, zobaczmy, co dalej tutaj jest. No, rozpierdalamy ich. Rozpierdalamy ich normalnie tego. Jeszcze redline, kurna. Elegancja Francja, byku. Elegancio. Zajebiste skinki, byku. Tego redline'a to ja chyba sobie wypłacę. Normalnie dają. Dobra, pięknie jest. Dzisiaj otworzymy jeszcze skrzynki na sam koniec i zobaczycie, jaki profit zrobiliśmy. Patrzcie, mamy bez deale. Kolektor jest jakiś, kurna, przeceniony. Lecimy w kolektora już do samego końca. Let's go to the moon. Let's go to the moon, widzowie. Let's go to the moon. Legend of Anubis. Legend of Anubis. Ładne skiny, kurna. Dobra, 5 skrzynek naraz otwieramy, widzowie. Trzymajcie kciuki, trzymajcie kciuczki. O, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Point Disarray, gościu. 62 dolki. Dzisiejszy dzień jest po prostu cudowny, cudowny. Co my tu mamy? Minimal Wear, Battle Scarred, StatTrak, Battle Scarred, Legend of Anubis. Dobra. Jeszcze możemy jedną skrzynkę otworzyć. Jeszcze dwie w sumie, jak tą sprzedamy. No Legend of Anubis. Ile procent jest na Legend of Anubis? To na 40. 8,55. Dobra. Sprzedamy i otwieram ostatnią skrzynkę w dzisiejszym openingu. Openingu. Dawaj coś dobrego, byczku. Jakiś point disarray taki zajebiaszczy. 13 dolków. Spoko. Dobra, sprawdźmy, jak tam nasza kasiora dzisiaj. 475 dolarów, a ty w szoku widzę, co? W szoku, w szoku. Dobra, zobaczymy, jakiego mam najdroższego skina.
Kurczę, ten Mighty Stream. Redlining jest ładny. Jaki to jest well worn? Well worn. Kurnabele. Coś tutaj dla widzów się wypłaci, ale to już poza filmikiem. Nie będziemy przedłużać, także pozdro 600 widzowie, subskrybujcie i lecimy z kolejnymi filmami na kanale. Na Arabyku.